Kolejną próbą jest walka z Reidem Astreą, pierwszym świętym szermierzem. Naszym bohaterom nie idzie najlepiej. Julius zostaje brutalnie pokonany, zaś Reid bezczelnie wdeptuje jego dumę w ziemię. Emilii udaje się go zmusić do przepuszczenia jej na kolejne piętro, jednakże udaje się to tylko jej. Zarządzili tymczasowy odwrót, lecz pod nieuwagę Subaru Julius ponownie rusza do walki. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża króciutki rozdział 5 tomu 22 pod tytułem Julius Juukulius. Standardowo materiał w głównej mierze składa się ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym miejscu ostrzegam was przed spoilerami, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem ponownie stajmy do walki z Reidem. Rozdział otwiera krótka wspominka z trzeciego story arku, gdy Subaru powiedział przed wszystkimi, że jest rycerzem Emilii. Mówił szczerze, nie ukrywając emocji, które nim targały. Julius nigdy się do tego nie przyznał, lecz zrobiło to na nim niesamowite wrażenie. Akcja przenosi się do pomieszczenia próby. Julius odnosi wrażenie, jakby posługiwał się mieczem z wieży Plejad od wielu lat. Choć ten miecz był inny od tego, do którego przywykł, nie przeszkadzało mu to. Przeszedł odpowiedni trening, dzięki któremu opanował każdy rodzaj oręża. Przypomniał mu się jego mistrz. Szybko go przerósł w szermierce, lecz lubił, gdy ten w trakcie nauki opowiadał o genezie i historii technik szermierki. Ruchy Juliusa były pełne gracji, nie było w nich żadnego błędu. Były podręcznikowo idealne. Mimo to Reid parował je parą pałeczek z niesamowitą precyzją, niczym igłami. Reid mówi, że jego technika i postawa są do pożygu nudne i wyidealizowane. Rycerz próbuje użyć magii, lecz duchy nie odpowiadają. Reid paruje jego kolejne cięcia i sztychy, wyśmiewając go. Julius ponownie próbuje użyć kombinacji zaklęć, lecz duchy ponownie nie odpowiadają. Reid mówi mu, że jest znudzony. W jego oczach Julius jest żałosny i zachowuje się, jakby szermierkę znał tylko z bajeczek dla dzieci. Paruje kolejny cios i wdeptuje go w ziemię, mówiąc, że robi dobrą minę do złej gry. Julius nie może się poddać. Został zapomniany przez świat. Stracił rodzinę, tytuł, przyjaciół, panią, a także duchy. Został mu tylko miecz. Poświęcił życie wyczerpującym treningom, wychowywano go na legendach o wielkich bohaterach i ich dokonaniach. Gdy spotkał Reinharda, zrozumiał, że nigdy nie osiągnie swojego celu i nie stanie się legendą jak święty szermierz. Teraz był okładany i wyśmiewany przez osobę, którą szanował najbardziej na świecie. Przez Reida, który do złudzenia przypominał mu Reinharda. Chciał walczyć dalej, nawet gdy obraz rozmazywał mu się przed oczami. Poczuł ulgę, gdy dotknął miecza, tylko to jedno mu zostało. Reid uświadamia go, że jego niepewność odbija się w ruchach. Nie nadawał się na wyznawcę niebiańskiego miecza. Przyjmuje poprawną postawę do wykonania ataku i macha pałeczkami jak mieczem. Ruch jest tak doskonały, że w powietrzu aż słychać świst lecącego miecza. Juliusowi robi się biało przed oczami. Myśli, że umarł, lecz słyszy, jak woła go Subaru. W głowie rozbrzmiewa jego własny głos przedstawiający się jako najznamienitszy z rycerzy. Juliusa dopadają wątpliwości, czy faktycznie może dalej się w ten sposób przedstawiać. Do pomieszczenia wbiega Subaru, wymienia się złośliwościami z Reidem, przy okazji dziękując mu, że nie zabił Juliusa. Ten odpowiada, że to nie był akt miłosierdzia, a upokorzenie. W końcu większy ból sprawia żyć ze świadomością porażki.
Subaru zabiera ze sobą Juliusa. Chłopak musi się śpieszyć, by dziewczęta nie zaczęły się o nich martwić. Oficjalnie powiedział, że Julius jedynie gdzieś się schował, aby opłakiwać porażkę. Najznamienitszy z rycerzy odzyskuje przytomność. Subaru mówi mu, z kim przegrał. Julius mówi, że czytał wiele ksiąg o Rejdzie i już lata temu nazywano go rycerzem, który walczy kijkami. Prawdopodobnie chodziło o pałeczki. Odgadł jego tożsamość już przy pierwszym starciu. Subaru zauważa, jak wielki ból sprawia Juliusowi tożsamość przeciwnika. W końcu był jego idolem z młodzieńczych lat, a to nagle się okazało, że legendy kłamały. Już drugi wizerunek z monet Lugniki okazał się być nieprawidłowy. Mało tego, Reid, który walczył z wiedźmą, był staruszkiem. Oni musieli zmierzyć się z jego młodszą i prawdopodobnie silniejszą wersją. Subaru pociesza Juliusa, mówiąc, że Emilia pokonała go przy pomocy szczęścia, więc mieli dowód na to, że nie jest niezwyciężony. To dodawało otuchy szermierzowi. Julius prosi chłopaka, aby go puścił i pozwolił mu iść samodzielnie. Subaru odmawia. Julius zaczyna się szarpać, gdy Subaru pyta, czy do reszty zwariował. Julius krzyczy na niego, aby go puścił. Wyszarpuje się z jego uchwytu i zlatuje kilka metrów niżej. Prosi Subaru, aby zszedł pierwszy i powiedział reszcie, że go znalazł. Chciał, aby wyjaśnił dziewczynom sytuację, by przestały się martwić. Wiedział, że musi przeprosić za to, że poszedł walczyć dalej. Chciał, aby przekazał coś także Lady Anastazji, lecz urywa w pół słowa, mówiąc, żeby powiedział, co uzna za stosowne. Subaru irytuje zachowanie rycerza, podpiera go o swoje ramię i schodzą razem. Wydziera się na niego, że jest idiotą i kretynem. Ledwo może stać, więc ma pozwolić sobie pomóc. Zrezygnowany Julius przeprasza go za swój wcześniejszy wybuch. Na dole czeka na nich Emilia. Ten rozdział był cholernie smutny. Julius, jedna z najlepszych postaci tego uniwersum, a został tak brutalnie potraktowany. Julius, choć na samym początku wydaje się być nadętym bufonem, już w trakcie walki z kultem pokazuje, że jest naprawdę spoko. No oczywiście pomijając fakt, że to, co zrobił Subaru, to była interwencja, żeby ktoś inny się nim nie zajął, więc Subaru notabene miał farta, że to Julius na niego natrafił. Najznamienitszy z rycerzy nie ma łatwo już od arków Priestelli, a autor ewidentnie lubi się nad nim pastwić, zresztą nie tylko nad nim. Zrozumiały jest fakt, że odpuścił swoje marzenia, gdy spotkał Reinharda, bo już na przykładzie Wilhelma widać, że nieważne ile wysiłku byś nie włożył, to święty szermierz to zupełnie inna liga. Biedny Julius spotkał swojego idola z dzieciństwa i okazało się, że jednak nie warto poznawać tych, których się szanuje. Rzeczywistość pokazuje, że pierwszy święty szermierz naprawdę był wrednym chamem, chociaż możliwe, że coś go zmieniło w późniejszym etapie życia. Nie wiadomo. Rozdział świetny, uwielbiam postać Juliusa i ciężko mi patrzeć na to, jak traktuje go Reid. Cierpienie rycerza niestety jeszcze nie koniec. Lada moment wydarzy się coś, przez co popsują mu się relacje z jedyną osobą, która mu została, czyli z Subaru. Ale spokojnie, za jakieś dwa tomy odegra się na okrutnym przeznaczeniu. Pozostaje jedynie wyczekiwać. A wam jak spodobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Tym razem będzie to omawianie 9. tomu mangi Jigokuraku. Sorki, że dzisiaj tak krótko, ale rozdział sam w sobie ma jakieś 15 stron, więc raczej więcej z tego nic nie wycisnę. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.